Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Chiny dalej eksperymentują z ograniczeniami dostępu do gier dla młodych osób. Tym razem tamtejsi przedstawiciele rządu postanowili wprowadzić nową pulę praw regulujących, jak długo i jak często niepełnoletnia osoba może grać. Wszystko dzięki tamtejszej administracji, która wymaga na deweloperach wprowadzenia czegoś na kształt trybu dla młodzieży. Jak ma to działać? Taki tryb narzucałby ogromne limity czasu oraz pieniędzy, jakie młodociane osoby mogą poświęcać na gry sieciowe, a także social media. Już w tym momencie osoby niepełnoletnie mogą korzystać z sieci dla własnej przyjemności maksymalnie trzy godziny tygodniowo w piątek, sobotę i niedzielę. Nowe regulacje idą o krok dalej, bowiem dotyczą nie tylko gier sieciowych, ale również wszelakich platform streamingowych, społecznościowych czy audio i wideo. Wszystkie serwisy sieciowe będą musiały zaoferować tryb dla młodzieży, który jasno będzie informował o wszelkich ograniczeniach, dostępnych funkcjach oraz zasadach użytkowania. Prawo oficjalnie wejdzie w życie trzynastego kwietnia. Zawierać będzie również odgórny limit wydatków na gry oraz inne usługi w sieci. Premiera Tower of Fantasy coraz bliżej. Po lutowej deklaracji, że gra zostanie wydana na terenie Europy oraz Ameryki Północnej, przyszedł czas na uruchomienie oficjalnej strony wraz z zapisami do closed bety. Wszyscy chętni gracze, którzy chcą przedpremierowo sprawdzić tego M M O R P G, powinni się udać pod adres gry. Tower of Fantasy to hybrydowy, multiplatformowy M M O R P G, który przypomina skrzyżowanie Blue Protocol oraz Genshin Impact, z animową grafiką, otwartym światem oraz niestandardowym podziałem na klasy. No i się doczekaliśmy. Stary, ale jary Luminary Online zadebiutował na Steamie, dzięki czemu popularność tego M M O R P G powinna znacząco wzrosnąć, bo pewnie nawet wśród was, zaprawionych w boju MMORPGowcach, znajdą się osoby, które nie grały albo które nie kojarzą Luminary Online. A szkoda, bo to unikalny tytuł bazujący jeszcze na starej szkole tworzenia M M O R P G-ów. Bez quest grindu, bez casualizacji, bez automatycznej walki. Zamiast tego Luminary Online stawia na interakcję ze społecznością, ekonomię, system polityczny oraz masowe aktywności P V E. Razem z premierą na Steamie otwarto nowiutki serwer Hestia. Jeżeli zależy wam na świeżej rozgrywce, to właśnie tam kierujcie swoje kroki. Tree of Savior może i nie jest jakimś topowym M M O R P G-iem, ale mimo wszystko rozwija się w sposób wzorowy. Dosłownie co kilka miesięcy ma tutaj miejsce potężny content update dodający sporo nowinek do gry. Taki jak teraz, przedwczorajsza aktualizacja, epizod czternasty, part pierwszy wprowadziła następujące nowości. Nowy rozdział fabularny, pięć nowych mapek, dwanaście nowych rodzajów potworków, jeden nowy boss, maksymalny poziom doświadczenia zwiększony do czterysta siedemdziesiątego levela, nowy battlefield, nowy endgame'owy dungeon w trybie normal i hard, kilkanaście nowych achievementów, nowy system, dodanie archeologii oraz nowe sety przedmiotów. Jedną z kluczowych nowości jest także dodanie nowej klasy postaci, o której mówiliśmy jakiś czas temu. Nowy update zbiegł się w czasie z szóstymi urodzinami Tree of Savior, więc oczekujcie gigantycznych eventów i jeszcze większej masy prezentów.
Dzisiaj o dwudziestej startuje Kakao Now, specjalny konwent, konferencja, event skupiony wokół obecnych i przyszłych gier Kakao Games. Pojawią się zapowiedzi nowych tytułów, zobaczymy także niepublikowane wcześniej materiały oraz usłyszymy wywiady z producentami. Podobno mają być też niespodzianki. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pojawi się tam archeage dwa lub Odin Valhalla Rising. Jeśli chodzi o sequel archeage, liczymy na jakieś trailery, gameplaye, zaś w przypadku Odina na potwierdzenie wejścia do Europy oraz Ameryki Północnej. Kakao Now wydaje się więc odpowiednim miejscem dla tego typu deklaracji. I na tym zakończymy ten odcinek. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Mówił do Was Rejstus. Cześć!